Kamil Lewera, dzień dobry, zapraszam na program Zapytaj Eksperta. A dziś naszym ekspertem jest dyrektor do spraw technicznych w Przedsiębiorstwie Wodociągów i Kanalizacji w Gorzowie, pan Tomasz Surdacki. Dzień dobry, panie dyrektorze.
Dzień dobry Państwu.
Panie dyrektorze, chciałbym, żebyśmy porozmawiali na temat jakości wody w naszym mieście, bo sporo w ogóle się o tym mówi też w całej Polsce ostatnio, ze względu na tą awarię, która miała miejsce w Otwocku. I właśnie, jak wygląda produkcja wody w naszym mieście? Skąd ona jest czerpana, skąd ona jest pobierana?
Gorzów posiada, znaczy może inaczej, eksploatujemy pięć ujęć wody. Cztery duże, to te cztery duże to są, to jest ujęcie siedlickie, które produkuje ponad dwadzieścia tysięcy, może produkować ponad dwadzieścia tysięcy metrów sześciennych na dobę. Jest to ujęcie w Kłodawie o, o zdolnościach ponad dziewięć tysięcy, yy, około dziewięciu tysięcy i ujęcie tutaj centralne, które ma także tam około dziewięciu tysięcy metrów sześciennych na dobę zdolności produkcyjnych. Mamy też takie ujęcie mniejsze w Maszewie. Ono tam około powiedzmy stu metrów sześciennych na godzinę jest w stanie wyprodukować. No i eksploatujemy jeszcze takie niewielkie ujęcie w Płomykowie, które tam ma tylko dwie studnie i to jest własność gminy Santok. No i skąd się bierze woda? No bierze się woda z studni głębinowych. Przedsiębiorstwo ma tylko ujęcia studnie głębinowe, pobiera wodę z różnych głębokości. Najczęściej są to głębokości około czterdziestu do pięćdziesięciu metrów, ale zdarzają się też studnie jak na ujęciu kłodawskim, że które mają głębokość ponad sto metrów, a są też płytsze jak na przykład Maszewo czy Płomykowo, gdzie głębokość jest do dwudziestu metrów.
Czyli my pobieramy wodę ze studni głębinowych, czyli to nie jest tak jak na przykład, na przykład w przypadku Szczecina, z jeziora Miedwie tam jest pobierana na przykład woda. To tak tutaj u nas nie wygląda, bo niektórzy mieszkańcy, wiem, że tak się gdzieś tam często mówiło o tym, że a P W I K pobiera wodę z Warty i w ten sposób ona trafia do naszych kranów. Jest oczywiście wcześniej oczyszczana, i, i, ale to tak u nas nie wygląda.
Nie, nie, Gorzów ujmuje tylko wodę podziemną, nie jak pan zauważył Szczecin, który ujmuje wodę powierzchniową. Tak samo i to jest duża różnica, gdyż zupełnie innym procesom uzdatniania wody poddawana jest woda powierzchniowa, innym procesom poddawana się, poddawana jest woda głębinowa. Woda głębinowa, ta, którą mamy w Gorzowie, poddawana jest tylko jakby filtracji przez złoża takie piaskowo-żwirowe, czyli jest to praktycznie naturalny proces, który przechodzi w warunkach naturalnych, nie ma tam dozowanej żadnej chemii, tylko jest, to są te złoża, naturalne procesy zachodzące w złożu i do tego jest tylko napowietrzana, żeby pewne związki, które są nie, w formie nierozpuszczalnej w warunkach beztlenowych przeszły w formę, żeby po napowietrzeniu, żeby przeszły w formę rozpuszczalną właśnie w, znaczy w nierozpuszczalną po napowietrzaniu, żeby wytrąciło się szczególnie żelazo.
A jaka jest właśnie jakość wody w Gorzowie? Od czego w ogóle to zależy ta jakość wody?
Jakość wody ogółem, tę, którą my czy mamy w kranach, czy którą kupujemy, zależy od, według mnie, od stopnia jej zmineralizowania. Zresztą tak też wody często się dzieją na, dzielą na nisko, średnio i wysoko zmineralizowane. To jest jakby suma mikroelementów, które występują w wodzie do picia. Nasza woda, jeżeli możemy tutaj jakby tutaj tego, jest wodą nisko zmineralizowaną, a czy o zawartości mikro e, substancji rozpuszczonych poniżej pięciuset miligramów w litrze. Jest to woda bardzo dobra dla osób ogólnie rzecz biorąc aktywnie żyjących, które nie potrzebują jakichś specjalnych suplementacji jakimiś pierwiastkami typu magnez, typu, typu wapno, czy sód, czy potas. Czyli jest w takim naturalnym stanie, jak najczęściej występuje woda w środowisku.
P W I K ostatnio zaczęło stawiać bardziej na to, żeby mieszkańcy korzystali właśnie z kranówki, czyli śmiało można powiedzieć, że ta woda jest w pełni bezpieczna, jeśli chodzi, jeśli jest ona zdecydowanie chyba nawet lepsza niż ta woda butelkowana, bo ta woda butelkowana wiadomo, że ona jest transportowana, jest na słońcu, jest potem gdzieś tam w cieniu i to też tak różnie z tym bywa.
Tak, tak, tu ma pan rację. Woda butelkowana, szczególna ta najtańsza, która jest praktycznie o parametrach zdecydowanie gorszych niż nasza woda, którą mamy świeżą bezpośrednio z kranu, podlega tym różnym procesom, że musi być transportowana, musi być pakowana w te butelki plastikowe, musi być przewożona, raz stoi na słońcu, raz stoi w cieniu. To ten cały proces dystrybucji trwa, jest przewożone, to wszystko jest, no ogólnie powiem, no, no przynajmniej z dużych odległości, a więc przy okazji zużywają się różne nośniki energii, transport, jest składowanie, więc jest to bar- tu kosztem tej wody to praktycznie są te wszystkie czynności, które wymieniam, a nie sam koszt wody. Więc dlatego my zachęcamy, żeby pić naszą wodę prosto z kranu, y, która parametrami nie odbiega, a bardzo często ma parametry znacznie lepsze niż ta woda, którą kupujemy. I jest świeża, jest świeża. Od wyprodukowania do możliwości pobrania z kranu to są czasami godziny, w najdalsze miejsca to są, to jest doba, półtorej doby.
Często też mieszkańcy zakładają różnego rodzaju filtry na swoich instalacjach sanitarnych albo na przykład korzystają w ogóle z takich dzbanków na filtry. Czy one są zalecane? Tutaj mówimy cały czas o, o tej naszej wodzie. Czy warto z tego korzystać? Czy to może bywa tak, że wytrącamy właśnie te takie wartości odżywcze korzystne dla naszego organizmu poprzez to?
Tak, szczególnie jeżeli ktoś stosuje różne tego typu filtry z węglem aktywnym, to na pewno dużą część tych substancji takich właściwych, tych korzystnych dla zdrowia, on jakby je wytrąca z tej wody, czyli tego dobra, które w tej wodzie jest zawarte, już później nie ma. Taka woda, gdybyśmy chcieli powiedzieć, taka zdemineralizowana, używana jest do różnych procesów takich technologicznych, a nie do życia. My potrzebujemy wodę, która ma zawarte w sobie mikrozwiązki, te jak żelazo, mangan, jak, jak Magnez, wapń, sód, potas, to wszystko musi być. Bez tego nasze organizmy nie będą w sposób właściwy funkcjonować. Dlatego też są też jest inny podział wód, gdzie dzieli się je na źródlane, mineralne, lecznicze. No i le leczniczymi każdy z nas pewnie w różnych uzdrowiskach spotkał się, pijąc jakieś zubery, jany i tym podobne. Jedne pachniały siarkowodorem, inne czymś innym. No i to było dozowane w kubeczkach za dość dużą odpłatnością, ale to już jest dedykowane wody dla określonych schorzeń.
Czy zanim ta woda trafi do nas, do domów, to jak, w jaki sposób wy badacie w ogóle jakość tą wodę? Bo ja wiem, że tych badań to jest no, bardzo dużo robionych w ciągu całego miesiąca, w ciągu całego roku to już w ogóle.
W ciągu roku wykonujemy zdecydowanie ponad pięćdziesiąt tysięcy badań takich jednostkowych jakichś parametrów w wodzie, którą tutaj laboratorium, które nasze wykonuje. Jak jest kontrolowana woda? No, woda jest kontrolowana, jakby są dwa systemy kontroli. Pierwszy jest to uzgodniony z Sanepidem system, ten monitoring kontrolny. To są dwy, to są punkty na sieci wyselekcjonowane z określoną częstotliwością badań, z określoną częstotliwością badań określonych parametrów. To te badania wszystkie macie Państwo w naszej zakładce Jakość wody. Każdy punkt jest opisany i każde badanie, które jest wykonane, jest tam umieszczane. Zachęcam do korzystania z tej naszej strony, zachęcam do korzystania z tej zakładki, żeby na bieżąco sobie śledzić jakość wody w tej okolicy, w której się mieszka, żeby każdy wiedział, co ma w kranie, co pije. I to jest to, co jest jakby prawnie nakazane rozporządzeniem związanym z, z, z jakością wody. Jest tak zwany jeszcze monitoring wewnętrzny nasz, czyli to, co robi nasze laboratorium, które robi tylko dla nas i gdzie my jakby na bieżąco kontrolujemy każdą partię wody, która wychodzi. To jest kontrola po pierwsze na ujęciach wody. Na ujęciach wody woda, ta, która wychodzi do państwa, do kranów, jest kontrolowana codziennie. Dodatkowo kontrolowana jest woda na takich głównych pompowniach sieciowych. Ona jest kilka razy w tygodniu kontrolowana. Dodatkowo kontrolowana jest woda surowa, czyli ta woda, która jest ujmowana przed procesem uzdatniania. Ona jest kontrolowana raz na miesiąc, raz na dwa miesiące. Czyli to jest ten jakby zakres monitoringu naszego wewnętrznego. Oczywiście mamy laboratorium, które spełnia, jest certyfikowane, mamy certyfikat P C A, spełniamy wszystkie te, te kryteria związane z, z kontrolą. Dodatkowo mamy też dopuszczenie do kontroli przez Sanepid nasz tutaj gorzowski.
Czyli to nie jest tak, że wy pobieracie te próbki wody i one gdzieś tam są później wysyłane, badane, tylko to wszystko już wy jako P W I K się zajmujecie tym wszystkim na miejscu, kompleksowo badacie jakość naszej wody.
Część badań mamy zlecone na zewnątrz. To są pewne rozszerzone badania specyficznych związków, gdzie my nie mamy aparatury kontrolno-pomiarowej, jak na przykład chloryny, chlorany i różne e, takie Specyficzne związki, które wymagane są do kontroli i to zlecamy na zewnątrz i te w częstotliwościach określonych także przepisami.
Mhm.
I, no i też te badania tych rzeczy także nie wykazują przekroczeń w zakresie norm, które są w kraju.
A czy my jako zwykli mieszkańcy możemy mieć wpływ na jakość wody? Bo to chyba też w dużej mierze zależy od tego, y, jakie mamy, jak dbamy o nasze urządzenia sanitarne i od tego na przykład jakie mamy sieci już wewnątrz, w blokach, w naszych domach.
Tak, tak. No istotne jest to, to zaczęliśmy o tym rozmawiać, czyli różne urządzenia, które sami montujemy sobie na instalacjach, żeby niby poprawić jakość wody. No tutaj uczulam na to, że każde urządzenie, każdy filtr ma określoną dokumentację techniczną jego obsługi. Tam są określone czasookresy różnych czyszczenia, wymiany różnych wkładów, wymiany filtrów i trzeba robić zgodnie, postępować zgodnie z tymi instrukcjami, gdyż możemy sobie zaszkodzić, to bardzo zaszkodzić. My bardzo w tej praktyce naszej wodociągowej często spotykamy się z tym, że to są elementy, które powodują wtórne bakteriologiczne zanieczyszczenie tej naszej wody, a to już jest, to skutki zdrowotne może mieć. To jest jedna rzecz. Druga rzecz to jest instalacja wewnętrzna, szczególnie w budynkach wielolokalowych, no to jest instalacja rozbudowana i na nią także trzeba uważać, gdyż ona może być źródłem zanieczyszczenia, chociażby słynna legionella. To jest coś, co się wyhodowuje, co wyrośnie samo nam na instalacji ciepłej wody użytkowej w takich budynkach. Nowa dyrektywa unijna, która jest, a w ślad za nią będzie niedługo będą nasze przepisy krajowe, będzie zakładała konieczność badania tego typu instalacji wewnętrznej, szczególnie właśnie pod kątem legionelli.
Panie dyrektorze, jakby pan zachęcił tych jeszcze nieprzekonanych do tego, żeby właśnie korzystali z tej wody, którą dostarczacie wy jako P W I K prosto do naszych domów? Pan już po części też powiedział, że ona ma takie wartości, cenne składniki, które są bardzo korzystne dla naszego organizmu.
Tak, mam dużą prośbę do naszych odbiorców. Kupując następnym razem wodę w supermarkecie, proszę zerknąć na etykietkę, gdzie jest podany skład tej wody. Proszę wejść na naszą stronę, gdzie jest jakość wody i proszę tylko sobie porównać te parametry. To jest pierwsza rzecz. Druga rzecz to pomyślcie sobie Państwo, jak długo ta woda skądś tam z kraju do Was docierała. Tydzień, dwa, a tu macie wodę po godzinie. Także tego typu proste analizy pozwolą Państwu jakby przekonać się do naszego produktu i proszę zachęcać też innych do tego, bo, bo warto. Naprawdę warto z tego korzystać.
Szczególnie jak ktoś gdzieś po świecie jeździ, to ja to może powtarzam się, ale sam się spotykałem w ostatnim czasie, bo ta, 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 ten, ten trend pij wodę z kranu to nie jest trend krajowy, to jest coś, co wynika z tej dyrektywy unijnej, o której mówiłem, propagowanie picia wody z kranu. Proszę się nie dziwić, tak jak kiedyś dziwiliśmy się, będąc gdzieś na zachodzie, że poprosiliśmy o, o, o wodę, a kelner nalał wam prosto z kranu i przywiózł i robiliśmy duże oczy. To było bardzo niedawno, sam to przeżyłem, nie będę mówił gdzie i jak to było, ale takie i, i, i zdziwiony piłem tę wodę, dziwiąc się bardzo, co to jest, nie? Tak, to się powinno zmienić i zachęcamy do tego.
Rozumiem, że pan też się do tego przekonał i sam pan też pije wodę z kranu.
Tak, ja piję, piją moje dzieci, tak.
Panie dyrektorze, bardzo dziękuję za te cenne wskazówki, za te informacje, bo naprawdę myślę, że dla mieszkańców są one niezwykle istotne, a tym bardziej dla tych, którzy zastanawiali się, czy, czy, czy warto i czy woda z kranu, gorzowskich kranów jest zdrowa. Myślę, że to takie cenne informacje dla wszystkich.
Jest zdrowa, badana i na bieżąco wyniki badań są dla Państwa udostępniane.
Panie dyrektorze, bardzo dziękuję za poświęcony czas, bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
Naszym gościem był dyrektor do spraw technicznych w Przedsiębiorstwie Wodociągów i Kanalizacji, pan Tomasz Surdacki. Dziękuję Państwu za uwagę i do zobaczenia.